Nieco później Pan wybrał 72 uczniów, innych niż apostołowie, i wysłał ich przed sobą, by dwójkami udali się do każdego miasta i każdej wioski, w których zamierzał się zatrzymać. Zanim wyruszyli, tak ich nauczał. Żniwo wprawdzie jest wielkie, lecz żniwiarzy mało. Proście więc Pana, by do swego żniwa posłał większą liczbę robotników. Ja tymczasem posyłam was niczym jagnięta w środek stada wilków. Nie bierzcie ze sobą pieniędzy, jakichkolwiek bagaży, czy nawet zapasowego obuwia. Po drodze nikomu nie wyjawiajcie, jaki jest cel waszej misji. Zanim zdecydujecie się zatrzymać w jakimś domu, sprawdźcie najpierw, jakie serce ma jego gospodarz. Pozdrówcie go słowami: pokój temu domowi. Jeśli będzie to człowiek łaknący Bożego Królestwa, to pokój, który jest w was, spocznie również na jego sercu. Jeśli jednak nie szuka on bliskości z Bogiem, to wasze pozdrowienie nie znajdzie w nim miejsca, lecz odbite, niczym echo, powróci do was. Pamiętajcie, by zatrzymywać się jedynie w domach, których mieszkańcy pragną pokoju z Bogiem. Tam nie wahajcie się korzystać z jedzenia i picia, gdyż robotnik zasługuje na swoją zapłatę. I nie przenoście się z jednego domu do drugiego. W miastach, w których was przyjmą, jedzcie, cokolwiek wam podadzą. Leczcie chorych i głoście tam, że Królestwo Boże zbliża się.
W Ewangelii według świętego Łukasza widzimy, jak Jezus wysyła 72 uczniów na misję. Ale zamiast zapewnić im najnowsze wersje ekskluzywnych i szybkich wielbłądów, daje im prostą wskazówkę: idźcie pieszo i bez bagażu. Kiedy Jezus mówi: nie bierzcie trzosu, torby ani sandałów, to brzmi jak instrukcja dla osób, które lubią przekraczać limity bagażu w tanich liniach lotniczych. Ale Jezus naprawdę tu mówi: zaufajcie tylko mnie, a nie zawartości swoich portfeli, plecaków czy walizek na kółkach.
To jest przesłanie o praktycznej prostocie i zaufaniu, tym bardziej, że często wybieramy się w podróż z bardzo ograniczonym budżetem. Jezus posyła uczniów parami, co jest dość mądrym posunięciem. W końcu, kto chciałby przemierzać pustynię samotnie, bez kogoś, kto pomoże znaleźć ukrytą oazę w sytuacji, gdy padła bateria w naszym GPS? To także przypomnienie, że w życiu duchowym dwie głowy i dwa serca są lepsze niż samotne zmagania. Wchodząc do domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Wyobraźmy sobie, że wchodzimy do czyjegoś domu i zamiast cześć jak leci, mówimy pokój temu domowi. Może to wydawać się dziwne, ale przynajmniej nie będziemy musieli martwić się o odpowiedni prezent dla gospodarza. W końcu pokój to najlepszy prezent na świecie. Jezus mówi: jedzcie to, co wam dadzą. To może być trudne, jeśli jesteśmy na diecie bezglutenowej, a nasz gospodarz specjalizuje się w makaronach z wymyślnymi dodatkami. Ale to przesłanie o przyjmowaniu tego, co życie nam przynosi, nawet jeśli oznacza to zmaganie się z ciężkostrawnym menu. Mówi także, gdy dają, to bierz, a gdy proszą, to się dziel. W końcu uczniowie mają głosić, że Królestwo Boże jest blisko. To trochę jak mówienie komuś, że supermarket jest tuż za rogiem. Tylko w tym przypadku supermarket to Królestwo Boże, a promocja to wieczne błogosławieństwo. W świecie, gdzie wszystko się zmienia, a jedyną stałą wydaje się być kolejka do kasy w supermarkecie. Przypomnijmy sobie te proste, ale głębokie prawdy o zaufaniu, współpracy, przynoszeniu pokoju i otwartości na to, co przynosi nam życie. I pamiętajmy, że Królestwo Boże jest bliżej niż nam się wydaje, być może nawet bliżej niż ten supermarket za rogiem. Bądźmy gotowi, bo jak ostrzega ewangelista Mateusz, Syn Człowieczy przyjdzie znienacka, w godzinie, której się nie domyślacie. Niech Bóg błogosławi nam wszystkim. Amen.